Hej, witajcie w dwudziestej ósmej części. Nie wiem, jak ja mam to kuźwa zrobić, nie? Bo nie mam kurde w ogóle amunicji. Do pistoletu. Co mi zostało? dwadzieścia naboi. W sumie mam dużo tego gunpowdera, więc... Craft. Ile mam tych? Trzy mam. Niebieskie te. To robimy. Jeden. Craft. Dwa. No mam czterdzieści, pięćdziesiąt dwa. Zero do shotguna, nie? Wiedziałem, żeby trzymać te skarby, bo w końcu będę w dupie, jeżeli chodzi o amunicję. Dobra. Jest to coś do podniesienia? No, bo dali mi roślinkę, zawsze coś. Ech. Teraz naprawdę kuźwa żałuję, że nie kupiłem tego, nie? Tej snajperki, bo to by się zajebiście przydała. Dobra, może damy radę bez tego. Chociaż wątpię.
Hidden platform?
A little over the top, don't you think?
Dobra, przestań gadać, Leon. O! Gunpowder, ekstra.
Come on.
Hang on.
You gonna be okay?
Yeah, I, I, I got this.
Czy co?
I'll cover you! Don't stop!
O! Dobra. Po co ja przeładowujesz? Mam osiem naboi. Kto cię porwał?
Hang on! I've got you!
No. No. Padł? O, kogoś ja zabiłem.
Next.
Aha.
Be careful!
O.
Shit!
Kurde, tak fajnie szło. Gdzie ona jest? Ja pierdzielę. Coś poleciało. Aha. Joj.
Ashley!
Teraz kuźwa ją zabiję, nie?
Fuck! Fuck, fuck, fuck. Nie to.
Keep coming.
Nie no. Kuźwa, on z nią biegnie, nie? Dobra. Pieprzaj. Pierdoło jednak. Ty, mam cztery naboje tylko, nie? Wiedziałem, że się... I nie mam tych. To kuźwa trochę niedobrze. Uuu. Ty prawie mnie zabił. Fuck, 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 fuck. Hmm. Z czym teraz kuźwa ganiać? Fuck.
Shit! Give me a break already.
Już? Błagam, niech to będzie koniec. Ile to się będzie przekręcało? Fuck, jeszcze jeden dzień. Nie mam naboi.
Okay, get back here!
Chodź, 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 chodź. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie wierzę. Chyba daliśmy radę. Uff, jesteś? Chodź, chodź, chodź. No i w ten sposób, moi kochani kuźwa, piękni ludzie, zostaliśmy bez niczego. A nie mam pięć tych boltów. Ty. Ja to pierdzielę, nie? Save point.
You okay?
Yeah, I'm fine.
Kurde, bałem się tej części już od początku, bo wiedziałem, co mnie tu czeka, ale nie wiedziałem, że to będzie aż tak kurde szybko. Dajcie mi meczanta, proszę was. Ale była impreza. Dobra, naboje, naboje. Dobre jest to w tej grze, że jak ci brakuje naboi, to gra ci naprawdę daje. To mnie się podoba. No to zostawiłem bolta, peseta, a w dupie. Nieważne.
Co? To gdzie mam iść? A, podsadzić ją muszę.
Come on.
Hey.
Dajcie mi chwilę oddechu, no. Żyjesz? Aha. Dziękuję.
Hey. You sure you're good?
Yeah.
Nie wyglądasz, szczerze powiedziawszy. Nie to, żebym tak cię... Nie mówcie, że teraz będą ogrod...
Looks like the right place.
Ogrody.
You okay?
I think so.
No niezbyt.
Instead of worrying about her, worry about your own skin.
The fuck?
Foolish little lamb.
Ty, tego nie było w oryginale chyba.
Temperance, child.
Ashley.
Wow.
Wait!
Nie, tego chyba nie było w oryginale.
Shit.
Shit indeed. W sumie lepiej, ja się cieszę. O, koniec rozdziału. Chapter results. Ile razy zginęliśmy? Pięć razy. Nie. Nie jest tak źle. Jak na poziom hardcore to nie jest źle, że osiem razy tylko. Ale przeszliśmy, przeszliśmy chyba najtrudniejszą część w tym zamku, nie? Te... O.
Roost, come in. Things went to shit. We took refuge inside a castle, but I've just been separated from Baby Eagle.
Saying you.
Roost, you're breaking up. Do you read me?
One. In. Chopper.
Damn it. So much for that.
Dobra, gdzie my jesteśmy? Tam mamy iść. Przyszliśmy stąd, to prosto zobaczymy, co jest na lewo. Ale z dupy jestem w amunicją teraz, no. Naprawdę, wszystko straciłem. No ale to był chyba naj-, najgorszy mom-, moment w tej grze. Znaczy w grze. E, w tym rozdziale.
Oj, Marcin, żebyś nie, nie wykrakał tylko. Merchant, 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 Merchant.
<laughs> Having a rough day, stranger.
Nie, co ty. Wszystko jest słodziutko. Jest save point. Dobra, co mamy w ogóle? Ale z dupy wszystko straciłem. Dobrze, że mam chociaż dwa te duże. Nóż musimy naprawić jeszcze. Jo. Tragedia. Co to jest? A mina. Jeden nabój do shotguna. Super.
Welcome. I got something new for you.
Co masz nowego? Matylda.
There's some things money can't buy.
Nie, pierdzielę. Tyran Burst. Czyli strzela trzema na raz. Nie, bo wtedy tam amunicji w ogóle nie będę miał.
Anything else I can help you with?
Tu mam co? Body armor.
What you see is what I've got.
A, to w sumie dobre. Tak jak nóż, że jego ten trwa, e, trwałość będę mógł odnowić, jak się zniszczy. U Merchanta. Dobra, ale najpierw musimy naprawić nóż. pięć tysięcy, pewnie.
Give that the care it deserves, mate.
No nie wiem, czy coś... To bym kuźwa kupił. Stingraya.
That cash in your pocket or your life. Easy choice.
Chociaż to mnie kurde kusi ten body armor, nie? Co mogę sprzedać?
Ruby's all rubbish. It makes no difference. The price, well, that's our choice to make.
Hmm. Może jakiś skarb opnę. Szkoda. Marcin jego. dwadzieścia dwa, trzydzieści. Dobra, to chyba się tym pobawię nie nagrywając, bo tylko będę czas zajmował. O, to dwanaście.
What's that? How have we procured these curiosities?
Aha.
<laughs> You don't want to know, mate.
Red Herbs częściej jest. To w sumie dobre. Ale kosztuje nowa ta walizka, duża taka. Czy nie mamy takiej jeszcze?
All my wares are in tip-top shape.
Kurde! Nie wiem, czy to kupić.
I assure.
Czytałem o tym, poczytam i kupię to na, następnym razem nagrywając.
Gotta select combat any time.
Bo mówię, nie chcę spierdzielić. Dobra, tutaj kończymy część dwudziestą ósmą. <laughs> Jesteśmy w dupie z amunicją, ja pierdzielę, nie? Dobrze, przynajmniej tego nie straciłem, ani jednego strzału. Ale dobra, jak zwykle dziękuję za oglądanie, tym razem części dwudziestej ósmej, a w dwudziestej dziewiątej kontynuujemy. Jeszcze sejwujemy. No, dziękuję jeszcze raz i na razie.